Według informacji podanej przez producenta, dzienna wydajność ekspresu Fresco X580 sięga 250 kaw dziennie. Sercem ekspresu jest zasłużona 16-gramowa jednostka zaparzająca. Dzięki niej możemy przygotować kawy takie jak espresso, americana, cappuccino, latte. Ekspres jest wykonany z tworzywa sztucznego imitującą hartowaną stal. Fresco X580 posiada możliwość podpięcia do instalacji wodnej, jak i kanalizacyjnej, a także możliwość wsypu fusów do kubła podblatowego. Użytkownicy ekspresu mają do dyspozycji 10-calowy dotykowy wyświetlacz. Producent daje możliwość rozbudowy ekspresu o kolejne akcesoria, co znacznie powiększa jego funkcjonalność i dodatkowo ułatwia obsługę. Kompatybilna chłodziarka C22 posiada możliwość zaciągania dwóch rodzajów mleka. Stacja syropów poszerza menu ekspresu o smakowe napoje latte. Ekspres Fresco X580 posiada także dwa pojemniki instant, na przykład na gorącą czekoladę. Bardzo ciekawym dodatkiem ekspresu Fresco X580 jest usługa telemetrii. Pozwala ona w czasie rzeczywistym monitorować przez serwis stan ekspresu i działać z wyprzedzeniem, zapobiegając ewentualnej awarii sprzętu.